Przeładuj wszystko, kurde, i wjeżdżamy. No kurwa.
Kurwa.
Kto do mnie dzwoni z Częstochowy?
Tak.
Mikrofon mutuj.
Znaczy to już zjadłem.
Mikrofon? W dupie od twojego gifta podnieść, dostać kurna bana za bycie do dupy. Nie wierzę.
Co?
To, to nie marnujesz tyle czasu.
Zaraz krytował.
Attaboy! Mach schnell! Yes!
Widać tą Jump Akademię. O! Pomóż!
<laughs> Śpiewam perkusję. Eee... Pierdalaj. Wracam do ciebie. No.
Nie! Wypierdalaj heavy. On mi przypierdolił.
I chudu jebane. O, działko.
O!
O, wózek!
Ha!
O! Widzę te pierdolone styki bomby za wózkiem. <laughs> Po lewej snajper, po środku jakiś heavy, coś, jakiś inny gówno, Artur wpada w przepaść. Mają dwóch medyków, nie? O kurwa mać.
Pierdala cię.
<laughs> O! O, to nie, ile ich jest, kurna? No! Muszę, dobra, przełączam się na bezprzewodowo. No kur... Fucking scout. <laughs> Dziwny snajper.
O, nad tobą.
O kurna! O kurna!
Kurwa. Tam stoją.
O kurna!
Mhm.
Nice shot! Thank you. Yeah, gotcha!
Tutaj właśnie była...
Way to go, slugger!
O!
That's what I'm talking about! No way! And I shoot them.
Incoming yes!
That's what I'm talking about! Stupid! I know. Well, this was a disappointment. Gotcha! That's what I'm talking.
O nie.
Yeah, gotcha.
No nie, ile mu H P zostało? czterdzieści.
Gotcha.
Nice.
Jak pa takie...
Co jest, kurwa? Niewidzialne działko?
I...
Co to jest?
O, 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 o!
<laughs> Ale się mu wypierdolił. Nie da rady, banda decydentów Polski.
Oj.
No kot zapakowany próżniowo, nie?
Bigo! Bigo!
Krajki.
O, jeszcze kreki. Śmiech, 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 nie mogę dosięgnąć. Co, wywaliło go? O!
Kurwa!
Słynna kupa.
Dobra. Push.
<laughs> Ten czarny w trakcie wojny światowej, to ja tak nie wiem. Nim historia od Niemiec i tak dalej. To on powinien w to wlecieć.
Kurwa. Babkami co tam dorzucili. Kurwa, Bamba Fatima. On ma kurda kryty cały czas, to jest kurda cheater jeba.
<laughs>
Uważaj go! Leci ten scout! On jest taki, że mam jedną strzałę. Truchła tam z góry leci.
Mają du... O!
O kurda!
No nie, to jest bzdura.
O kurda! Demomany!
<laughs>
Demomany!
To żyje.
Patrz kurwa, hardaś.
Pamiętam, że graliśmy.
<laughs> Spójrz na lewo.
Yeah!
No tam się wyciągnął!
Nie tego trafiłem! No kurwa!
I love Hitrag.
W nich jest blowjob Blaskowicz.
O kurwa!
A!
Lecę go. Nie trafiłem go.
Nie mogę. Kurwa, nie trafiłem niczym.
Trafiłem go!
Ale ich tu kurwa jest.
O.
Leci demomany. <laughs> Tarczą go!
I wiesz. I to widać, Kingdom Come masz na myśli to o małpie?
Nie! To był King Kong.
Nie.
Y,
Ale pada Symberga ja.
Dużo takich, wiesz, y, dużo biznes.
Co on kurwa robi? Dawaj ich. O kurwa!
<laughs>
Inżynier! Pcham to gówno! Kurwa!
Nie!
O nie, muszę T F A zresetować.
Ja, ja.
Lunch game.
Siku snajper.
O, misklik! Ja pierdzielę. Tu, tu, tu.
Lightów.
No! O kurde! O kurde! No kurde!
Here.
No, not really.
No, it's in base.
Ale ich jebie, kurna, w dupę. Chodź tu, Pyro. O, widzę ten turbo snajperkę z jednym killem.
Spokojnie, zaraz będzie dalej jeden.
Faktycznie Heavy jest, kurna, na naszym dachu.
No.
Ale czy pierdzi?
Wypierdzielaj, demomanie, zostaw mnie! Ja się zaspierdzę, kurna. Coś jest za mną.
Overtime.
O! Ja się obsra!
Nie wiem, czemu oni nie przyjmują, ale no okej.
Co się dzieje w ogóle?
Gościa...
Chyba demoman. W końcu! Wypierdzielaj! O kurna!
Trochę kurwa. Eee, ja bym chciał możliwe.
O! Szpak.
Ja jestem spawnkillowany przez albo...
To kilku szpiegów jest!
Pomagam ci! Pomagam ci!
Kolejny... O, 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 o. Masz tu kilo w ryj! Tam kurda, ryj! O kurda! To kurwa kilo. Może heavy?
Eee.
Podziękował. Snajpera. Co, co za miejsce w ogóle jest? Chodź tu, burba.
O, o, o! Nie!
No.
O! It seems. O! trzydzieści gier chyba jest. To jest apteczka obok mnie! Heavy? Pyro! Soldier! Co?
O.
Skończyło mi się! Amunicja!
Piwo?
Nie, piwo mi się nie, nie, nie skończy.
Mi przypierdolił.
Pierdolę. W końcu łaskawi rodzice się skapnęli, że...
Pewnie ta. Cały czas tylko.
Kurwa, lecę, dawaj, dawaj, dawaj! Jebane.
Burba Dominator.
Heavy zdech. Jak oni napieprzają! O kurde, to, to już jest martwy, ten nie żyje, ten nie żyje!
Ściana po prostu eksplozywna.
Czekaj.
O!
Kurwa!
Dobra.
O kurwa, heavy na uberze! O! Uważaj, burba, dużo frajerów. To nieważne.
Dałem radę!
Mowy widocznie.
Heavy napierdala.
Zapierdala.
Co? I zrobił to!
Nie.
O!
I co teraz?
O.
Nie.
O kurwa, pozdro. <laughs> To mnie ugaszał cały czas. O kurwa! E, zaraz mamy Ubera, a ty jesteś demomanem i masz te plastiki, kurwa! Masz ten, za nami jest, rypaj go, zabij go! Yeah! You did well! You did well!
Jak się rzuca całą tą kanapkę?
Prawy.
Nie?
I wpierdalają.
Mięso pieczone.
Trzeba by, trzeba...
O! Dał pojeść, no to kolega, proste.
Bolone.
Ja myślę, że możesz go wyjebał. Nie wierzę.
Szpek, szpek, szpek.
O kurwa! To jest w ogóle bomby to są, nie polecam wychodzić.
No, no.
Dwa punkty? I w... O, ej, w pasie był mityczny skin do...
Czekaj, bo przeładowuję. Chodź.
Ja pierdolę. Za tobą jest demoman w ogóle.
Widzę. Oni chyba muszą mieć gdzieś teleporter, bo...
Overwatchem sobie kiedyś znowu pograł, bo kurna. No właśnie. A jednak się całkiem przyjemnie w to grał. Ten medyk, kurna, u mnie lewituje. O, nieważne.
O kurwa.
Słyszysz tego skurwysyna?
<laughs> Tak.
Ja pierdolę.
Zostaw go! Tu był. O kurwa.
To nie tak, że... O, dobra, nikt mnie nie leczy. To podniosę.
I tyle, tak, tak większość czasu. O!
Oczywiście, od razu.
Właśnie do nas do góry zaraz leci. O! O kur... Demonite.
Tak to biją.
Że chuja. O nie! Tu jesteś szybszy?
Nie. Poddaję się.
Kurwa mać. <laughs> Widzę cię.
Dobra, dobrze, że się.
O kurwo. To co mnie wywaliło? Jakiś heavy chyba z Chris.
Go shoot, I distract.
Yeah, get him, Fart King. Damn it.
<laughs> Get Fart King. To...
To nie byłeś ty?
Nie. Przyszedł Demonite.
Kurwa.
Potem demoman jakiś jebany, kurwa, wiedziałem, nie? Pierdolę! Kanapkę wpierdala. To jest leci krytnego.
Pierwsza osoba, którą zobaczę, dostaje headshota.